Cześć kochani, witajcie, z tej strony Ania, witam Was dzisiaj w nowym filmie i dzisiaj zapraszam Was na test nowego podkładu z Eveline Wonder Match, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak on się sprawdzi, jakie są jego plusy oraz minusy oraz czy warto się nim zainteresować, no to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Wzięliście już sobie udział w konkursie? Jeżeli jeszcze nie, no to serdecznie Was tutaj zapraszam. Pod tym filmikiem jest konkurs, można wygrać fajne nagrody, więc jeżeli chcecie, no to serdecznie Was tam zapraszam. Jest bardzo proste zadanie konkursowe, a jak już wzięliście udział w konkursie, to bardzo się cieszę. Ja w ogóle jestem w szoku, że już tyle zgłoszeń się pojawiło, co jest dla mnie wow, po prostu niesamowite, bo myślałam, mówiąc szczerze, że nikt nie weźmie udziału w tym konkursie, a tyle z Was wzięło udział. Dzięki, więc będę miała naprawdę duży problem z wyborem zwycięzcy, bo najchętniej to bym Was wszystkich obdarowała jakimiś prezentami tutaj z okazji tych 5000 subskrypcji, no ale nie mogę, nie jestem studnią bez dna, a szkoda. Ale słuchajcie, ostatnio wyszło dosyć sporo nowości podkładowych i w tym jedną z takich nowości jest właśnie nowy podkład od Eveline Wonder Match i trafiła mi się jak ślepej kurze ziarnko promocja właśnie na ten podkład na sklepie Eveline. Nie wiem, czy ta promocja jeszcze trwa, jeżeli tak, to spoko, możecie sobie go kupić taniej, bo z tego co wiem, Rossmann planuje promocję. Ale ten podkład będzie dopiero od października, więc się na tą promocję, jeżeli ona będzie faktycznie, nie zapiszę. Ale na razie jeszcze nic nie zdradzam, bo w sumie na jednej stronie to czytałam, że ma być ta promocja i nie wiem, czy to prawda, czy to nieprawda. Wiecie, jak to jest, nie chcę wam podawać tutaj też fake newsów. Nawet jeżeli by była ta promocja, no to ten podkład ma być dopiero od października, więc no taniej go nie kupicie nigdzie indziej, jak właśnie przez stronę sklepu Eveline, bo normalna jego cena to 41 zł i powiem wam, że on jest zamknięty w tak pięknym opakowaniu, że to jest po prostu szok. Wygląda ono bardzo ekskluzywnie, a do tego jest dosyć ciężkie. Ja tak myślałam po stronie, jak na niego patrzyłam, że to będzie taki, wiecie, coś lipnego, a jest w miarę ciężki, ładnie się to prezentuje, tutaj wszystko super wygląda. Dostępny jest on w 6 odcieniach. Ja mam akurat tutaj kolor 15 Natural i to był któryś kolor ze środka, czyli albo trzeci, albo czwarty, nie pamiętam dokładnie, ale na pewno nie najjaśniejszy i nie najciemniejszy z gamy. I co takiego producent nam tutaj mówi o tym podkładzie? Ma być to lekki podkład o beztłuszczowej konsystencji, ma się też łatwo rozprowadzać, dając taki efekt doskonałego krycia, przy czym ma nie zapewniać efektu maski. Z tego co czytałam na stronie, też w opisie tego produktu, ma on w swoim składzie wodę termalną oraz kwas hialuronowy, więc ma pielęgnować, nawilżać i chronić mikrobiom naszej skóry. I co ciekawe tutaj jest, bo to jest obietnica producenta, która mówi nam o tym, że po 10 dniach nasza skóra ma wyglądać na gładszą i bardziej elastyczną. Mamy tutaj dużo obietnic, cuda na kiju, więc jestem ciekawa, jak to się będzie miało z rzeczywistością. Ogólnie zauważyłam, że bardzo dużo teraz firm wprowadza takie podkłady, które też mają mieć jakąś tutaj pielęgnację. Ja Wam przyznam się szczerze, że przez pewien okres czasu sobie testowałam już ten podkład, żeby zobaczyć, czy faktycznie po tych 10 dniach coś się tutaj zmieni, ale oczywiście to będzie wszystko w podsumowaniu. Teraz sobie przechodzimy do testu. Wiecie co? Czasem człowiek robi coś Tak już z przyzwyczajenia, że zapomina, że miał coś zrobić w inny sposób, bo ogólnie ja chciałam teraz trochę zmienić koncepcję też testów i zamiast robić ten wstęp, w którym przedstawiam sobie cały produkt, to już chciałam robić tak, że maluję się i przy tym Wam opowiadam o tym produkcie. I co zrobiłam? Kompletnie o tym zapomniałam. Brawa dla mnie. Może w następnym filmiku pójdzie mi lepiej, ale słuchajcie, przetestujemy sobie ten podkładzik. Jest to podkład z pompeczką tutaj, bardzo ładną swoją drogą. Oczywiście nie przemyłam, no standard mój. I zobaczymy, jak on się tutaj sprawdzi, bo naprawdę producent ma tutaj bardzo wiele obietnic. Wszystko to oczywiście skonfrontujemy z rzeczywistością, więc ja już zaczynam. Mam tutaj beauty blenderek. Jeżeli chodzi o samą konsystencję tego podkładu, to jest ona dosyć gęsta. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzał tutaj też na twarzy. Pierwsze, co mi się rzuca w oczy, a raczej w mój nos, to jest to, że prześlicznie on pachnie. Ja też nie do końca jestem zadowolona z tego wyboru kolorystycznego, bo mogłam w sumie wziąć chyba ciemniejszy kolor, może był on by bardziej beżowy, nie taki żółtawy. Chociaż w sumie tak w kamerze, no nawet mi się to podoba, jak to wygląda tak po chwili, bo on też z tego co ja wiem troszeczkę ciemnieje, ale naprawdę tak minimalnie, więc na to też sobie zwróćcie uwagę. I daje on taki mokry efekt, naprawdę taki efekt nawilżenia. Na razie przynajmniej tak to tutaj czuję. Raczej to krycie tutaj będzie średnie maksymalnie, bo widzę, że już jakieś tutaj większe moje takie zaczerwienienia prześwitują. Ale jeżeli chodzi o samo wyrównanie kolorytu skóry, no to sami możecie zobaczyć, że jest tutaj naprawdę kozacko i mocno. Jeszcze mi się tutaj bardzo podoba to, że on na tej skórze nie jest taki obciążający, jest dosyć lekki, co jest bardzo fajne. Ostatnio strasznie lubię takie lekkie formuły, więc bardzo mnie to cieszy, że ten podkład taki właśnie jest. Póki co prezentuje się to w ten sposób, ja sobie na pewno go jeszcze tutaj nałożę na szyję, bo jest minimalna, lekka różnica i wiem, że to się będzie w kamerze tutaj po prostu odznaczać, więc żeby tego uniknąć, po prostu sobie go nałożę tutaj poza kamerą jeszcze na szyję. Jak na razie tak wygląda ten podkład z bliska, moim zdaniem jest tutaj naprawdę bardzo dobrze, jeżeli o to chodzi. On nie ma takiego stuprocentowo matowego wykończenia, raczej jest to taki efekt lekko rozświetlający, przynajmniej u mnie na skórze. Tak więc wygląda już skończony makijaż. Moim zdaniem jak na razie ten podkład wygląda tutaj świetnie, ale zobaczymy, jak to będzie po czasie. Mamy teraz godzinę 10. Spotkamy się tutaj zapewne koło godziny 18-19 na podsumowaniu i werdykcie, czy ten podkład jest godny i warty uwagi. Więc teraz zapraszam Was na przebitki, a później widzimy się na podsumowaniu.
Hejka, witam Was po około 8 godzinach na podsumowaniu. Przed chwilą mogliście zobaczyć przebitki, czyli to, jak podkład wyglądał zaraz po nałożeniu oraz teraz po tych 8 godzinach. No i cóż, jak się sprawdził nasz bohater? Tego dowiecie się właśnie teraz. Mamy troszeczkę na temat tego gagatka tutaj do pogadania. Ma on oczywiście swoje plusy i minusy, zaraz Wam to wszystko przedstawię jak najbardziej jasno, żebyście wszystko tutaj dobrze zrozumieli. I tak, jeżeli chodzi o jego krycie, to ono jest maksymalnie średnie. Nie zakryje Wam on większych niedoskonałości, będą one przebijały. Mimo tego, że też podejmowałam próby na przykład budowania tego krycia, to tak czy siak to krycie nie było aż tak mocne do tego stopnia, żeby jakieś większe zaczerwienienia zakryć. Ja na przykład na mojej cerze nie zmagam się z jakimiś, wiecie, mega dużymi zaczerwienieniami. Miałam kilka tutaj wyprysków na czole i niestety on z zakryciem ich sobie nie poradził, więc tak jak mówię, krycie jest tutaj maksymalnie średnie. Samo wykończenie tego podkładu jest satynowe, on też lekko ciemnieje, zaznaczałam Wam to na początku tego filmiku, było to też widoczne na swatchach i też myślę, że na twarzy po czasie też było widać, że troszeczkę ten podkład zoksydował. Ma on też bardzo ładny zapach, taki przyjemny, który jest tylko podczas aplikacji. Sama konsystencja i aplikacja tego podkładu była bardzo przyjemna, tutaj się nie mam do czego przyczepić, dobrze się on rozprowadzał na twarzy, nie tworzył żadnych smug, wszystko tutaj się nałożyło bardzo równomiernie. Nie robił on faktycznie, tak jak mówił producent, efektu maski, ale za to, jeżeli chodzi o pory, to na początku one były ok, wygładzone, ale po czasie, jak już teraz możecie to zobaczyć po tych kilku godzinach, no to niestety one są podkreślone, więc jeżeli tutaj są osoby, które zmagają się z jakimiś większymi porami, no to moim zdaniem one będą dosyć mocno tutaj pod koniec dnia podkreślone. Podkład jest też lekki i komfortowy, bardzo przyjemnie mi się go nosiło, na duży plus zasługuje tutaj też oczywiście samo opakowanie tego produktu, bo uważam, że jest ono bardzo szykowne i faktycznie wygląda tak luksusowo. Ale powoli przechodzimy tutaj do minusów. Na pewno możecie zobaczyć to, że się dosyć sporo tutaj wyświeciłam i w sumie kiedy ja się ostatnio nie wyświeciłam? Jeśli chodzi o podkłady, które ostatnio testowałam, to naprawdę w praktycznie każdym wyświecenie jest dosyć mocne, w tym jest tak samo. Dla przypomnienia, ja mam cerę mieszaną.
Więc jeżeli chodzi o ten efekt takiego zmatowienia skóry, no to jest on dosyć krótki, a użyłam tutaj pudru, który naprawdę dobrze mi matuje i przy innych podkładach jestem w stanie nie świecić się przez 8 godzin spokojnie, a tutaj, no jak widzicie, wyświeciłam się. Więc to jest już tutaj sygnał dla osób z cerą mieszaną oraz tłustą, że no on, jeżeli już coś, to będzie potrzebował poprawek w ciągu dnia, jeżeli chodzi o przypudrowanie, ale sądzę, że to też się bierze z tych wszystkich jego takich nawilżających składników. Myślę, że cera sucha by tutaj była bardzo zadowolona, albo cera normalna. I też producent tutaj mówił, że on ma mieć trwałość do 24 godzin, więc dla mnie to jest też bójda taka trochę na resorach, bo troszkę się on pozdzierał, troszkę poschodził, troszeczkę się wyświecił, troszeczkę bardzo, więc no ta trwałość jest raczej taka przeciętna i nie będę Was tutaj w tym temacie okłamywać. I jeżeli chodzi tutaj o jeszcze taką jedną dosyć istotną rzecz, którą producent tutaj mówił, że ten jego podkład jest bardzo pielęgnujący, że aż po 10 dniach będziecie mogli już zobaczyć jakieś tam efekty, w sensie gładszą twarz, bardziej elastyczną. Ja stosowałam ten podkład troszeczkę dłużej i powiem Wam szczerze, nie zauważyłam tutaj nic szczególnego, więc no, sami sobie możecie odpowiedzieć na to pytanie, czy faktycznie on coś takiego tutaj wow, niesamowitego robi, bo raczej no nie robi. Ale też zastanowiłabym się tutaj bardzo porządnie dla osób, które mają skórę z tendencją do zapychania, czy ten podkład jest dla Was. Dla mnie to jest taki spoko podkład od czasu do czasu, by sobie go nałożyć. Czy go będę stosowała codziennie? Raczej wątpię. Nie był on zły, ale nie jest to też taki jakiś wow, niesamowity szał, który mnie po prostu tutaj zwalił z nóg. Jest to podkład naprawdę ok, jeżeli chodzi o to, jak on wygląda na twarzy, jak się zachowuje. Trwałość jak trwałość, wiadomo, mogłoby być lepiej, ale ja mam też cerę mieszaną, więc wiadomo, jak to też u mnie bywa. No i cóż, dajcie mi koniecznie znać, co wy myślicie o tym podkładzie, czy stosowaliście go, czy zamierzacie go kupić, jakie są wasze opinie, przemyślenia, dawajcie oczywiście znać w komentarzach. A z mojej strony jest to już wszystko, nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji, łapki w górę, a także o odwiedzeniu mnie na moich mediach społecznościowych, do których link macie standardowo w opisie. I cóż, kochani, do następnego razu, buziaki, trzymajcie się, cześć! Mua!
I don't know which way to go.